Spotkałem w swoim życiu prawdziwego Boga. Doświadczyłem Go i jestem pewien, że Bóg jest, że Bóg działa. Co więcej, wiem, że troszczy się o mnie, że jest obok mnie wtedy, kiedy tego potrzebuję, że zawsze jest gotów mnie wysłuchać, że zawsze ma dla mnie czas. Ale wiem też, że Pan Bóg może zmienić życie, że spotkanie z Nim może zmienić życie każdego z nas. I skoro ja Go spotkałem i On zmienił moje życie, to dlaczego nie mógłbyś Ty Go spotkać? Dlaczego nie mógłby zmienić również Twojego życia? I to jest powód, dla którego nagrywam tę konferencję. Chcę pokazać w tych kilku słowach, kilku konferencjach, że Pan Bóg naprawdę się o nas troszczy, że jest obok nas, że Pan Bóg wysyła do nas codziennie mnóstwo wiadomości, w których nas o tym zapewnia. Dlatego jeśli chcesz, zachęcam Cię do słuchania. Na początku tej konferencji chciałbym Ci zadać pytanie. Czy otrzymałeś kiedyś od kogoś list? Taki prawdziwy, w kopercie, ze znaczkiem. Nie chodzi mi o różne wiadomości wysłane przez pocztę mailową czy es em esy, ale o prawdziwy list. Może taki list otrzymałeś od przyjaciela, może od kogoś bardzo bliskiego, kogoś, kto może wyjechał, przeprowadził się gdzieś w inne miejsce i napisał ci kilka słów od siebie. Może w tym liście, który otrzymałeś, przeczytałeś, że ktoś cię bardzo kocha. Może w takim liście ktoś napisał ci, jak bardzo za tobą tęskni, a czasami może ktoś pisał do ciebie, że się o ciebie po prostu martwi. Jeśli takiego listu nie otrzymałeś, jeśli nigdy nie wysłałeś żadnego listu, albo też nikt tobie nie wysłał, to że może masz w swojej pamięci takie wspomnienie, kiedy mama albo tato, a może dziadkowie otwierają stare listy, które pisali w młodości. Siadają w fotelu, otwierają koperta po kopercie i widać wzruszenie, widać radość. Czasami są to łzy radości, czasami smutku, że ci, którzy te listy pisali, już nie można z nimi porozmawiać, a jedynie można przeczytać stare listy, które wysłali bardzo dawno temu. Zobaczmy, że każdy list niesie ze sobą jakąś informację. Każdy list to jest jakaś wiadomość, zapisana historia, wydarzenie, ale też w liście ukryte są emocje i uczucia. Często jak ktoś czyta listy po wielu latach, to właśnie płacze, co pokazuje, że w listach są ukryte uczucia.
Gdyby dzisiaj ktoś do ciebie napisał list i trzymałbym w ręku kopertę i powiedział: słuchaj, mam dla ciebie list, to z pewnością zastanowiłbyś się i zainteresował, no kto ten list do mnie wysłał? Po co on do mnie wysłał? Co jest w środku? Chcę się dowiedzieć, jaka jest jego treść. I chyba każdemu z nas towarzyszy takie zniecierpliwienie, kiedy otrzymujemy jakąś wiadomość, jakiś list i nie wiemy, co jest w środku. I każdy z nas chce jak najszybciej dowiedzieć się, co tam właśnie jest ukryte. I druga rzecz to jest taka, że każdy z nas bardzo lubi listy. Każdy z nas lubi je czytać. Każdy z nas lubi, gdy ktoś o nas pamięta, gdy ktoś się natrudzi, by coś dla nas napisać. I chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć o takim bardzo ważnym liście, który każdy z nas otrzymał, liście od Pana Boga. Tym listem jest Pismo Święte. To jest właśnie list Boga do człowieka, list Boga do mnie i do ciebie. I Pan Bóg daje nam ten list czytać w kościele podczas każdej mszy świętej, ale z pewnością każdy z nas ma Pismo Święte w swoim domu i może również je czytać. W tym liście Pan Bóg opisuje nam różne historie, wydarzenia i jak to w każdym liście zawarte też są tam emocje, uczucia, które Pan Bóg darzy właśnie nas. Jednak ten list, mimo że jest skierowany do mnie i do ciebie, czasami tak trudno jest nam go słuchać w kościele, a czasami jeszcze trudniej zabrać się, by samemu usiąść i go przeczytać. Może wydaje ci się, że Pismo Święte jest bardzo trudne do, do zrozumienia. Może boisz się, że jest to książka nudna, że nic ciekawego tam nie ma, może po prostu widzisz tą grubą, opasłą księgę, która stoi na najwyższej półce w twoim domu i to cię po prostu zniechęca do jej czytania. Może miałeś kiedyś takie pragnienie, aby przeczytać Pismo Święte, aby do niego sięgnąć, ale rzeczywiście, gdy pomyślałeś o tej grubej książce, to po prostu ci się odechciało. Porzuciłeś ten zamiar i nawet jej nie wziąłeś do ręki. Wielu ludziom czytanie tej księgi, no niestety nie kojarzy się z niczym przyjemnym. No i to jest bardzo smutna wiadomość, ale wielu ludzi na świecie, którzy mają Pismo Święte na swojej półce, nigdy go nie otworzy. Nigdy nie zerknie, co tam Pan Bóg chce powiedzieć. Nie zerknie do tej księgi, którą po prostu każdy ma. To niestety jest smutna wiadomość, ale prawdziwa. Dlatego chciałbym podczas tych kilku nagrań zachęcić do spotkania z tym niesamowitym słowem. To słowo naprawdę inspiruje, to słowo daje życie. To słowo po prostu jest cudowne.
Będę korzystał z tej książki, z tego listu Pana Boga, aby pokazać, że tam są nie tylko opisane historie wielkich ludzi, są tam opisane historie każdego człowieka. Jest tam napisana historia twojego życia, mojego życia, życia twoich bliskich. Ta książka dlatego jest cudowna, że w taki prosty sposób pokazuje nam, jak żyć, co robić, co robimy nie tak, gdzie mamy szukać Boga, gdzie mamy szukać pomocy. Ta książka to jest po prostu pewien podręcznik życia. Podręcznik nie kojarzy nam się z niczym dobrym, może z niczym przyjemnym, ale gdyby nie podręczniki w naszym życiu, to wielu rzeczy byśmy nie wiedzieli. I zobaczymy, że ta książka naprawdę jest cudowna. Jest taki bardzo lubiany przeze mnie biblista, jest to ksiądz Wojciech Węgrzyniak, który mówił, że nie ma drugiej na świecie takiej książki jak Pismo Święte, która byłaby tłumaczona na tyle języków, która jest w taki sposób opracowana, która sprzedaje się przez tyle tysięcy lat i ta sprzedaż wcale nie maleje. I on opowiadał taką zabawną anegdotę, że hitem lata niegdyś była piosenka Despacito i ta piosenka miała dwa tysiące wyświetleń i niektórzy łapali się za głowę, jak to jest możliwe, że ta piosenka, do tej piosenki powróciło tyle osób, że chciało jej posłuchać jeszcze raz, że ta piosenka ma taką może melodię, może taki rytm, który wpada w ucho i każdy chce jej słuchać. Dwa miliardy ludzi na świecie w przeciągu jednego roku słuchało tej piosenki. No i zastanawiano się, co tkwi w fenomenie tej piosenki. No i ksiądz Wojciech Węgrzyniak tak opowiadał, że to nie jest dużo. Pismo Święte po prostu jest dużo bardziej aktualne, dużo bardziej znane niż utwór Despacito. Mówił o tym, że każdego dnia Pismo Święte czyta czy słucha przynajmniej milion osób dziennie. A Pismo Święte, no to jest coś, co ma kilka tysięcy lat, więc nie martwcie się, że to jest dużo, dwa miliardy. Pismo Święte jest dużo bardziej poczytne. Pismo Święte jest książką bardziej aktualną, którą sięgają ludzie od tylu tysięcy lat. Dlaczego w takim razie ja nie miałbym wziąć jej do ręki? Skoro przynajmniej milion osób dziennie dotyka tej świętej księgi, to czemu ja miałbym jej nie dotknąć, nie otworzyć, nie przeczytać? Skoro to słowo, które jest tam ukryte, skoro te cudowne słowa zmieniają życie tysięcy ludzi na świecie od tylu set, od tylu tysięcy lat, to czemu nie miałoby zmienić mojego życia?
Czasami wydaje nam się, że ta książka jest dla starych ludzi, że czytają ją babcie w kościółku, że może tylko księża ją czytają, siostry zakonne. Może wydaje ci się, że w tej książce nie ma nic ciekawego, że jest bardzo trudna. No, czasami jest trudna. Ale są tutaj słowa, które naprawdę zmieniają życie. Jest tutaj też moja i twoja historia. One wcale nie jest prosta, dobrze o tym wiesz. A więc spróbujmy zmierzyć się z tym słowem, spróbujmy je dotknąć, poznać i zakochać się w nim. Gdy weźmiesz Biblię do ręki i zaczniesz czytać kartka po kartce, to dojdziesz do wniosku, że są w niej historie osób, które bardzo często prowadziły życie bardzo grzeszne. Zobaczysz mnóstwo osób, które miały ogromne wady, które były grzesznikami. Zobaczysz osoby, z którymi nie chciałbyś się zadawać. Zobaczysz osoby, którym nie powierzyłbyś swoich sekretów i tajemnic. A mimo to Pan Bóg na nich spojrzał i po tym spojrzeniu, po tym spotkaniu z Bogiem, te osoby się zmieniły. Spotkały Boga żywego w swoim życiu i ich życie się zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Zaczęły być kimś innym. Zobaczyły, że można inaczej i swoje życie po prostu zmieniły. Podczas tych kilku nagrań zobaczymy kilka takich postaci, które doznały ogromnej przemiany, które się nawróciły, które zmieniły swoje życie. I zobaczymy, że w historii każdej z tych osób, o której będę mówił, jest jakaś historia, która przypomina moją historię, w której mogę odnaleźć swoje życie, siebie samego, a przy okazji znaleźć Boga.